Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marta Chowańska, M.ake-up Ch.arm, Twoja osobista wizażystka i dzisiaj zdradzę Ci moją technikę na to, jak dobrać idealną szminkę. Jak widzicie, to co mam teraz na ustach nie wygląda zbyt ciekawie, dlatego że jest to podkład. Nałożyłam go po to, żeby zlikwidować jakby tą widoczność naturalną czerwień warg, bo będę szukała idealnego koloru pomadki i chcę Ci pokazać, jak zawsze trafić w dziesiątkę i jak zawsze znaleźć ten kolor idealny. Czy jest jakaś na to metoda? Jak najbardziej. Przede wszystkim musisz wybrać najpierw wszystkie pomadki, które Ci się podobają. Na przykład podczas konsultacji kosmetycznych, które prowadzę, proponuję zwykle Paniom 5, czasami nawet więcej pomadek w kolorach, które pasują do typu urody. Więc jeśli chciałabyś skorzystać z takiej konsultacji, to napisz do mnie, zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Natomiast to jeszcze nie jest ostateczny wybór. I teraz co zrobić, żeby nie musieć mierzyć każdej z tych pomadek na ustach, ale co zrobić właśnie, żeby dobrać idealny kolor i żeby na pewno trafić właśnie, żeby to pasowało do naszego odcienia skóry, oczu, włosów i na przykład tej stylizacji, którą mamy w danym dniu. Najpierw zerknij sobie na kolory, które wybrałaś. Ja dzisiaj będę testowała i pokazywała Wam pomadki z linii Semi Shine i Semi Matte od Mary Kay. I mamy tutaj piękne odcienie i to będą różne odcienie różu. Mamy Powerful Pink, mamy Hot Pink, mamy taki kolor jak Luminous Lilac, przepiękny. Wszystkie są piękne, wszystkie bym mogła założyć. To jest Lovely Pink i mamy jeszcze Romantic Pink, czyli można powiedzieć, że 5 odcieni różu. I teraz pytanie, które dla mnie? Kochana, przede wszystkim zerknij na swoje dłonie i zobacz na opuszki palców. One są tak jak usta, z natury bardziej ukrwione, bardziej zaczerwienione, więc będą idealnym miejscem, żeby pomadkę przetestować. Zaczynasz sobie malować opuszki palców wszystkimi kolorami, zapamiętując, który kolor gdzie nałożyłaś. Tutaj mam pierwsze dwa. Zwykle robię właśnie test 5 pomadek, tak jak mam 5 palców. I kiedy już masz nałożone te kolory, to widzisz, że róż różowi nierówny, że tak naprawdę każda z tych pomadek wygląda inaczej. I zaczynam mierzyć, przykładając pomadkę na wysokość ust i sprawdzając, jak ten kolor podoba mi się w stosunku do koloru moich oczu, jak wygląda z włosami, ze stylizacją, z odcieniem cery. I po prostu w ten sposób mierzę każdy z nich. Czasami potrzeba chwili do namysłu, ale zobacz, już po chwili widać, który kolor nie pasuje do mnie. Na pewno nie wybrałabym tego różu. I raczej nie będzie to również ten taki koralowy. Już te dwa odpadają, po prostu nie grają, nie podobają mi się. Zresztą makijaż to też jest osobowość, ale pewne kolory po prostu od razu widzisz, że może jest piękne, bo one są naprawdę piękne, ale nie dla mnie. Więc zostały trzy, teraz będzie dużo łatwiej. Sprawdzam sobie jeszcze raz.
I eliminuję ten fiolet. Jest bardzo ładny, świetnie bym się czuła na przykład, gdybym miała na sobie coś w granacie, ale niekoniecznie, niekoniecznie dzisiaj. I zostało mi jeszcze dwa. Mamy tutaj Hot Pink i Powerful Pink. Jedna jest... Można też w ten sposób, ale zobaczcie, to nie jest to samo, czyli kolor nałożony jednak na opuszkę palca wygląda, jest bardziej wierny i lepiej oddaje ten efekt, który będzie na ustach. Czyli mamy Hot Pink i mamy Powerful Pink. Dwa piękne odcienie. Jeden jest właśnie delikatnie błyszczący, drugi jest matowy i myślę, że ostatecznie postawię właśnie na ten matowy Powerful Pink. I żeby upewnić się, że kolor na pewno jest w dziesiątkę, no to trzeba po prostu to sprawdzić i zmierzyć go na ustach. Dlatego nakładam go sobie teraz na aplikator i maluję usta po to, żeby zobaczyć, jak będzie się zgrywał z resztą makijażu. Uwielbiam po prostu formułę tych pomadek, one są tak aksamitne i luksusowe. Niesamowita jest ta żelowa konsystencja. Myślę, że ten kolor to strzał w dziesiątkę. Trudno byłoby mi wybrać, gdyby nie ten test. Dlatego pamiętaj, że w ten sposób możesz dobierać zarówno odcienie czerwone, koralowe, różowe, jakie tylko chcesz. Zachęcam Cię do tego, żeby właśnie testować pomadki na opuszkach palców, zanim nałożysz je na usta. Możesz też w ten sposób dobierać pomadki swoim klientkom, a jeśli nadal masz problem i nie wiesz, jak znaleźć swoją idealną pomadkę i nie masz swojego osobistego doradcy piękna Mary Kay, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Z przyjemnością pomogę Ci dobrać idealne kosmetyki dla Twojego typu urody i w takich, w których będziesz się czuła naprawdę jak milion dolarów. Dziękuję, że byłaś dzisiaj ze mną. Zapraszam Cię również na Instagrama i na Facebooka M.ake-up Ch.arm, gdzie udostępniam dużo darmowych treści z zakresu pielęgnacji, makijażu i rozwoju osobistego. Subskrybuj ten kanał i zaglądaj tak najczęściej. Nowe wideo pojawia się w każdy wtorek. Dziękuję Ci, że jesteś. Pozdrawiam Cię ciepło i życzę Ci wspaniałego dnia, wieczoru albo o którejkolwiek porze to oglądasz. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.